Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Ryba, a to jest kolejny odcinek na moim kanale z World War Z. E, Słuchajcie, ten odcinek pojawił się dzisiaj i pojawi e, bonusowo, e, dlatego że po prostu no przez e, mały problem z komputerem, że tak to nazwę, e, no odcinek poranny Shakesa pojawił się trochę później, e, więc myślę, że e, w ramach rekompensaty dobrym pomysłem będzie taki odcinek tutaj z World War Z e, dosyć szybciej, troszeczkę szybciej. I tak, mamy misję e, akt trzeci, pierwsza misja w Moskwie. E, Ocalcie załogę helikop helikoptera w smagającym ulicę opuszczonej. No dobra, to potem wam to przeczytam. E, na razie e, zabierzmy się do misji, bo mamy tutaj scenkę. E, gramy ją sami, dlatego że nie ma żadnego gracza wśród nas, który by chciał dołączyć. E, dobra, czy ja to mogę e, przeczytać? Ten napis, o co chodzi z tą misją? Chyba nie, dobra, to wiecie co? E, wyjdę do lobby. <laughs> Wyjdę do lobby i po prostu dam jeszcze raz przeczytanie. E, żeby przeczytać wam po prostu tą misję, nie? Bo myślę, że e, warto jest, warto jest wiedzieć e, w ogóle, o co chodzi z tą misją, a nie ją tak robić na opak. Po prostu e, zrobić. E, więc dobra, robimy. E, nie, to jest znak z helikoptera, to tam źle pokazało, albo to była zła misja. Albo wybrałem złą misję, dajcie mi chwilę. Moskwa. E, no znak z niebios, dobra, to misja e, znak z niebios. E, w smagającym ulicę opuszczonej Moskwy e, powiewach e, lodowe, lodowatego e, wiatru czwórka zdesperowanych ocalałych w poszukiwaniu jedzenia zmaga się z zakażonymi hordami. Kiedy widzą, jak o zamarzniętą rzekę rozbija się helikopter, e, helikopter, no kurde, <laughs> e, muszą rozpocząć wyścig z czasem, by ocalić załogę machiny. Więc po prostu chyba się wcielamy tutaj w rolę tych, e, tych tutaj czterech zdesperowanych ocalałych i tam musimy ocalić jakąś tam maszynę, tak? E, tego helikoptera, czy coś w tym stylu. No dobra, w każdym razie wracając, e, mamy tutaj scenkę i e, no jest to taki dodatkowy odcinek właśnie w ramach rekompensaty, że się spóźniliśmy z tym Shakesem, więc mam nadzieję, że e, taki w sumie Filmik jak najbardziej na plus, taka rekompensata na plus. Mam nadzieję, że wam się spodoba. I co? I zaczynamy misję, nie? Oczywiście filmik wieczorny z Shakesa, tak jak wam obiecałem, tak będzie. Więc o to się nie musicie martwić. O to się nie musicie martwić, on będzie, ale po prostu no mówię, dodatkowo jeszcze będzie ten. E, tylko gdzie tutaj jest na przykład brama, jak ja mogę przejść? Dobra, tędy. E, I gdzie ja mam iść teraz? Mam iść chyba tutaj do tego domu. Dobra. Muzeum, tak? Musimy się przedostać do muzeum. No dobra. Muzeum. Na razie tutaj jest pełno zombiaków na pewno. Gdzie mamy całą? Jesteśmy przegrupowani. Używamy klawiatury, dobra. Musimy dotrzeć. Okej. Tu się niestety na zombiak rzucił, ale się udało to przeżyć. I lecimy dalej. Dobra, chyba będzie już ok. Dotrzyjcie, no dobra. Tędy, tak? No dobra, ale najpierw zabiję w sumie tych zombiaków, no bo nie. W sumie też tędy i jest ok. Kolejna klawiatura. Cały czas naszej postaci jest zimno z tego co widzę. Mimo że się już trochę rozruszała, jak dla mnie to dalej jest jej zimno, ale dobra. Tutaj się wspinają zombiaki. Raczej to nam w niczym nie przeszkodzi, żeby przejść sobie dalej. A przez muzeum mamy się przedostać, nie do muzeum, dobra. My jesteśmy teraz w muzeum, a mamy się przez nie po prostu przedostać tam gdzieś. Dobra, wezmę sobie granaty. Leżą, to zawsze warto je mieć. Użyjmy klawiatury i lecimy dalej. Dobra, tutaj są jakieś zombiaki, amunicja, wszystko jest.
Mamy następnej klawiatury. Na razie ani jednej amunicji nie użyliśmy. Alarm jakiś włączyłem niestety. Z tego co słyszę, to e, kod był błędny, więc się odpalił alarm i przez to pojawiły się też zombiaki, które się obudziły. Ale można je sobie trochę powalić, więc to nie będzie problemem. Dobra. Wąchajcie granat jeden, wąchajcie granat drugi i już po was. Was też musi być mniej. Bym mógł tak prosić. Dobra. Więc no, widzicie, nie? Alarm się załączył. E, przez to pojawiły się zombiaki, musimy ich zabić, a wtedy myślę, że będziemy mogli przejść dalej. E, ale mogę się mylić. Nie wiem, jak ta misja została zaprogramowana. Ale raczej tak. Dobra, obroniliśmy pozycji. To znajdź następny. Okej. Tutaj był jeszcze granatnik, tak? Serio? Ja dopiero teraz się o tym dowiedziałem. Dobra, ale jakoś tam sobie poradziliśmy bez niego, więc nie jest źle, dobra. Używamy następnego panelu ochrony. Udało się, biegniemy, żeby nie zginąć. Nasi tutaj przejdą, dobra, przeszli. My sobie tutaj biegniemy. Oj, zombiaki. Plecy stary masz. Dobra. Biegniemy. Wezmę sobie następne granaty. Amunicję uzupełnimy. Apteczki mamy. No i co? Używamy następnej klawiatury. Znowu alarm zły i znowu będziemy musieli e, przetrwać falę zombiaków pewnie. No właśnie, musimy utrzymać pozycję aż do odblokowania e, jakiegoś tam panelu chyba tam pisało. Bierzemy na razie tego alarmu. Czy tam bramy. Żeby po prostu mi wszystko już ładnie działało i żebyśmy e, mogli tam przejść. Dobra, niech tutaj się zbierze jak najwięcej zombiaków, a ja rzucę tu jakieś tam granaty. Granatnika. Dobra, tu jest następny panel ochrony, to już tam mogę iść. A tu rzucę jeden granat, tu drugi. Cyk, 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 cyk. I już powinno być ok, dobra. No i nasz kolega sobie tutaj nie radzi i potrzebuje pomocy. Ale już raczej sobie poradzi, bo obiliśmy tego bossa i pomogliśmy mu trochę ze zombiakami. Dobra, boss nie żyje. Lecimy dalej, znajdźmy następny panel. Tutaj jest... Teraz ja potrzebuję pomocy.
Znaczy escape'a kliknąłem, ale dobra, już nam pomagają. No, czy ty możesz jakby w niego tak strzelić, bo nie mam czasu na twoje zabawy z mieczem, z maczetą, której nie umiesz użyć. Dobra, tutaj mamy znowu bronić pozycji, tak? No dobra, no to bronimy. No dosyć sporo ich jest, ale dobra, raczej sobie poradzimy. Będziemy w tą stronę strzelać, a tu sobie rzucimy jakiś granat. Dobra, tutaj też. Znowu się wspinają, ich jest kurde tutaj coraz więcej, nie? Bo im też po łapach postrzelać, żeby nie miały się czym wspinać te zombiaki. Dobra, osiem naboi, już się nam boje skończyły. Mamy niby naszą drugą broń, ale myślę, że warto sobie lepiej i tak uzupełnić amunicję, póki mamy czas. Wziąć wybuchową, bo tutaj leży. Rzucić jakiś granat, jeden, drugi. Pomóc naszej kumpeli, która potrzebuje pomocy z bossem, którego już nie ma. Bo wysadziliśmy. Dobra, lecimy dalej. Już sobie raczej tutaj wszyscy poradzą. Dobra, postrzelam sobie jeszcze trochę z, z naszej wybuchowej amunicji. Będzie dobrze. Dobra, no znajdźmy następny panel. Dobra, to idziemy. Mamy następnego panelu ochrony. Mamy jakąś broń ciężką z tego co widzę. Tak jest, mamy broń ciężką, strzelba szturmowa. Te granaty uzupełnimy i idziemy dalej. Oni tutaj muszą sobie poradzić w tym czasie. Dobra. Mamy panel, używamy klawiatury. Zrobione i co teraz? Znowu mamy... No nie, teraz mamy wyjść po prostu z muzeum. Dobra, no to w tył zwrot. To wygląda, że w tył zwrot. Dobra. To jest ten zombiak. Ich woła i robi takie dźwięki, które my tak średnio widzimy cokolwiek. Lecimy dalej i sprawdź, jak dotrzeć w miejsce katastrofy, tak? Dotrzyjcie do miejsca katastrofy, okej. Kurde, podrapać musiałem. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Lecimy dalej. Mamy już mało naboju, ja zapomniałem przeładować sobie wszystkiego, się wziąć i i tak dalej, więc nie trzeba je oszczędzać póki co. Nie dotrzemy do miejsca, gdzie będziemy mogli je sobie wziąć. Jakie mnie coś nasza mamy ci pomóc, tak?
A, no, czyli ona powiedziała, e, proszę, znaczy najpierw nazwała, żebyśmy jej pomogli. Potem, e, potem mówiła, proszę pomóżcie im. A ja powiedziałem, ja albo tam ktoś chyba ja. E, przepraszamy lady, czyli tam pani, e, ale oni nie żyją, nie? Więc, że nie możemy im pomóc. I tam powiedzieliśmy, żeby szła za nami. Więc naciąga jakaś chmara. My musimy jej pomóc. To ustawmy to sobie tutaj. Skupimy się na obronę. No okej, no ale ja nie mam naboi za dużo, to jakieś mam na tą obronę szykować, nie? Kusza, no dobra, w razie czegoś będziemy mieć rakietnicę, ale... O Jezu, a ta kusza jest dodatkowa, ta? Dobra, to nie. Lepiej mieć w sobie mój karabin chyba. Sobie weźmiemy rakietnicę. A mamy jeszcze szczerbę. Nie, dobra, to wezmę szczerbę, potem zamienię na rakietnicę najwyżej. Eee, tu jest piła łańcuchowa, tego na razie nie potrzebujemy. Dobra, rozstawmy tą wieżyczkę, żeby sama strzelała. A, ale gdzie są jakieś naboje? Tam coś jest, nie wiem, czy to są naboje, czy nie. Ja nie mogę wspiąć, a tutaj widzę Radzeka, dobra, jednak mogę. Ulepszając walkę wręcz, wręcz, okej. Wyposażenie dostaliśmy. Tu są naboje, możemy już je wziąć. Chyba lecimy, to jest w ogóle e, Moskwa i widać, że nawet helikopter jest e, rosyjski, więc dobra. Mogę się tu... Okej. Użyjmy na razie K M U, bo nie wiem, z której strony też oni za bardzo pójdą. Zawsze warto mieć, jakby byli z tej... Takiego fajnego, no właśnie, są z tej. Czyli się przyda. Czyli się przyda trochę w nich postrzelać. No trochę się już wspinają, ale zaraz ich nie będzie, więc nie ma problemu. Dobra, tutaj się dają, zabijcie ich. Tych, co są bliżej. Poszła amunicja. Tam przegrzało się. Wywalić już normalnie niestety. A pójdę walka wręcz.
Na helikopterze są zombie. Dobra, wysadźmy. Helikopter jest i tak wysadzony, to raczej będzie ok. A tu rzućmy jeszcze jakiś granat, wysadźmy paru tych zombiaków. Jest ok. Tu mogę przeskoczyć? Mogę. Dobra, jest jakaś amunicja wybuchowa chyba, tak? Tak, wybuchowa amunicja, to ją sobie zbierzmy. Najbardziej się zawsze przyda. Uleczmy siebie, póki mamy czas. Dobra, uleczyłem. Pełnijmy amunicję. Lecimy. Dobra, tu są jakieś granaty, to mogę sobie wziąć. Najbardziej na plus. Oj, boss się pojawił od razu. Dobra, bossa już nie ma. Amunicja. Jakie się tu zbliżają. Tych chcę użyć, nie wiem, czy będę mógł w tamtą stronę przycelować, raczej niestety nie, no w tą. Nie. Wtedy by się przydało, no. A teraz nie, zrąbałem trochę, ale dobra. Mniejsza o to i tak jest e, ok. Kurde, nie ma zombiaków. Dobra, tutaj są zombiaki, no to szczelmy na razie z tego moździerza. Zawsze coś tam wyjdzie. Ucha, znaczy pika. To już zużyliśmy. Może zacząć strzelać. Dobra, jakiś granat może dla nich na dzień dobry. Tutaj drugi granat, bo boss jest. Pozbyć się zombie z helikoptera, no dobra. Nie ma problemu najmniejszego. Już to robimy, tylko naboje się powoli kończą, więc będzie przydatna inna broń. Całe szczęście, że ją mamy. I jakiś czas na uzupełnienie amunicji. Dobra, jeszcze, jeszcze tutaj wybuchowa w razie czego. To zawsze też na plus. Dobra, dziewiętnaście naboi. Jest yy, ok. Dobra, wejdę, wezmę sobie wybuchową. Wezmę sobie jeszcze trochę. Jeszcze trochę mogę wziąć całą amunicję, mogę uzupełnić wybuchową? A to ten to ja nie wiedziałem, no ale dobra, mamy. No prawie całą. Mamy dużo wybuchowej. A, dobra, już nawet chyba jest po misji, wiecie? Nawet o tym nie wiedziałem, ale już jest po misji. Więc dosyć chyba taka prosta misja mi się wydaje, jeżeli to jest koniec. Yy, no i dobra. Prosta i szybka, nie? Tutaj gdzieś tam siedzimy, gadamy sobie.
Coś tam mam mądry plan, usłyszałem, bo za bardzo się nie wsłuchałem. Ale coś tam mówili o mądrym planie, że to jest chyba mądry plan. Więc dobra, no widzicie, taka szybciutka i prosta misja mi się wydaje, e, więc spoko, jak najbardziej e, na odcinek taki rekompensatowy, że tak to nazwę, e, to będzie ok. Dobra, pomijamy wszystko, myślę, że e, to wystarczy. Drugą misję sobie zrobimy jutro już na normalnym odcinku, chyba że tam będziemy znowu coś jak się potrzebować jakiegoś drugiego. E, I co? I chyba to by było na tyle, tak. E, Misję mamy zrobioną. Jeszcze tylko dam w gotowości, gdzie sobie potem od razu wyj- wyjdę, e, żeby mieć na miniaturkę. E, bo już na początku to będzie. Nie, dobra, to i muszę. Dobra, to i muszę. E, no i co? Tyle, nie? Mam nadzieję, że wam się e, podobało. Zachęcam do lajkowania, subskrybowania i e, komentowania. E, ja was przepraszam za... E, masz przenosić pięć, no dobra, bo zawsze się przyda. Nie wiem, co to jest. Dobra, nawia trzy amunicji. Dobra, weźmy, tu nie możemy, okej. E, więc co, no ja was przepraszam za obsuwę. E, nie było to z mojej winy, myślałem, że jakby odcinek będzie na czas. E, dopiero potem no coś było z przesyłaniem na YouTube'a, jakiś błąd e, i, i, no, i to zawiodło. E, I to zawiodło, więc dlatego ten odcinek Shakesa poranny się pojawił trochę później, e, ale już raczej nie będzie tego problemu. E, no w razie czego macie ten e, odcinek taki rekompensatowy, ten z World War Z. E, I co, no ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Zachęcam do lajkowania, subskrybowania i komentowania. Siemanero, cześć!